No jest Adidas, kurwa.
Ja tu.
No, ale boli w chuj, nie?
Dobrze, teraz no to po prostu wróci butla, tylko w innym stylu.
No, tu butelka wróci. Aha, a to jest to.
Tylko teraz będziecie w linii stali i musicie slajdować tak, jakbyście mieli linę do boksu.
Siedząco, nie?
No złamany, ale jest okej. Nie, jest git. Opaseczka dla każdego. Dawid, okulary sobie ściągnij. No i co? I jedziemy.
Znowu ja!
W bark. O, <laughs> dobra.
Zmiana bociana!
Ale mi w oko zajebało.
Jak mi wie, o kurwa.
Ready?
Żyjesz?